Dobry.
Dobry?
Pan sprzedaje tego romecika na tarnowiak kropka p l?
Tak, tak.
A dobrze, mogę zadać parę pytań odnośnie tegoż to motoru?
Tak, tak, proszę.
O, to się cieszę. I jak on się, pan jeździł nim w ogóle, czy, czy nic?
To tysiąc kilometrów zrobiłem, no.
A, to pan zrobił.
Paliłem w lecie.
A, jak, ale to naraz, czy w sumie?
Tysiąc kilometrów ma zrobione. Proszę?
Naraz to pan przejechał, czy w sumie?
Nie rozumiem jeszcze raz.
Pan to naraz przejechał, czy w sumie tysiąc kilometrów?
Nie, nie, w sumie, panie, to za, za cały rok tyle jeździłem.
Aha, i jak to się sprawuje?
No super, super to chodzi. Taki, blokadę ściągnąłem po pięćset kilometrów, bo już pierwszy przegląd, pojechałem do serwisu, ściągnął mi blokadę, teraz już jedzie prawie osiemdziesiąt na godzinę.
A co to za blokada? Pan go ukradł, że jakieś blokady były na nim? Czy, czy...
Tak, tak, bo to blokada była tylko mówiła czterdzieści osiem na godzinę, więc nie pojechał. Teraz już siedemdziesiąt, osiemdziesiąt maksymalnie wyciągniesz, no to, to, to musi być blokada na pewno.
Ale to nie jest nic nielegalnego, czy coś? Ja się boję, bo wie pan, ja...
Nie, to się ściąga, to się ściąga, to, to serwis ściągnął, to nie ja ściągałem, to na tego specjalną kostkę się moduł, moduł się wymienia, bo to jest moduł sportowy. Bo blokada założona jest nowe, żeby się po prostu do, do, do tarczy nie może być blokada zdjęta, żeby się nie przewrócił silnik, nie?
Aha, ro... A, to jest... I to jest w Polsce kupiony w serwisie, czy to sprowadzone?
Tutaj to w Tuchowie to kupowane.
A z polskiego będzie.
W sklepie.
A, to rozumiem wszystko. I... Aha. No i jak, jak ten... Y, ile to jest, to jest pięćdziesiąt centymetrów normalnie?
Pierdol.
Tak, tak, tak.
Aha, a kask jakiś pan dorzuca do tego?
No jest cały, no jest razem z nim kupiony.
O, jest kask, a to super, bo właśnie by mi się przydał. Albo ja lubię tak przydzwonić głową w coś, jakieś drzewa. Aha, i bak ile tam jest centymetrów?
Proszę?
Ile ten, <laughs> ile litrów bak, przepraszam. Ile litrów? Tyle.
No wie pan co tam, nie wiem, ale jedenaście, dwanaście, coś takiego, nie wiem. Musiałbym w papierze zobaczyć.
Panie na sto.
A ile pali ten motorek?
No panie, no dwie i pół litry na sto, więcej nie spali.
A nie da się, żeby rzucił jakoś to palenie z plastrami czy coś?
<laughs> Nie da się, żeby nie.
A, to <laughs> szkoda. A to jest, to jest benzyna, tak?
Proszę?
To jest benzyna.
Jeszcze raz.
To jest yy, napędzany benzyną, tak?
Tak, tak.
A, no i, i jak tam ten, podgrzewane siedzenia w komplecie? Czy...
Tak, tak, no super, podgrzewamy.
A to, no to dobrze, to dobrze. A ten, klimatyzacja jakaś jest, prawda? Jakiś nawiew czy coś.
Pewnie, jest, dwustrefowa.
Jaka?
Dwustrefowa.
A, no, no dobrze, dobrze. A, <clears throat> no i opony zimowe, letnie, bo w zimie to ja...
Wszystkie są i tak, jedna jest zimowa, druga jest letnia.
A, czyli tak ma na różne sezony. Która jest, która?
Tak, tak.
Z przodu jest letnia czy zimowa?
To jest łys, to jest łysa, a z tyłu jest jednoramka.
Aha. Czyli jak jadę w zimie, to...
Jedna tor motorowy, a
W, w, w zimie jadę na jednej, tej zimowej, a w lecie na drugiej.
Tak, tak, tylko to.
Aha, to problem będzie z napędem na przednie koło. Jakoś to rozumiem, że nie ma problemu. A jakieś, jakieś tam, bo ja kiepsko jeżdżę, jakieś kółeczka boczne?
Tak. Co, no można przykręcić.
Aha.
Miejsce na to jest.
Czekaj, aha, a tłumik tam jest oryginalny, czy to jest jakiś, jakiś to jest?
Nie, od Trabanta założę.
A dobra, Trabant miał dobre tłumiki.
No.
Dużo mocy i ten. No to właśnie o to mi chodzi. Niech pan poczeka, chwilkę zobaczę sobie zdjęcie bliżej, bo w sumie to się nie rozejrzałem jeszcze. A, fajna lampa z przodu. A te zegary to, to są jakieś takie, nie wiem, jakieś takie nowoczesne. Jest tam jakiś wyświetlacz? Jakiś tam stan amortyzatorów, pomiar ciśnienia czy coś?
Jest wszystko, tylko nic nie działa.
To jak motor tysiąc kilometrów przyjechał i nic nie działa.
Tak?
Oj, ostro go pan tyrał, jakiś amator wyścigów pan chyba był.
Tak, tak.
A, to rozumiem, to ja to naprawię i, i będzie po problemie.
Tak.
Ja jestem takim mechanikiem, a, a po, po, poduszki powietrza jakieś tam wyskakują w razie wypadku.
Jest sześć tylko podłożka się poduszek, nie, nie wiem, czy będzie działało.
A.
Trzeba, trzeba wypieprzyć drzewo, to się okaże, czy jest, będą działać poduszki.
Aha, ale to, to ja tam to bym zrobił w sumie, a jakiś...
No, pewnie.
A jakiś tam podjazd, podjazd dla, dla niepełnosprawnych.
Dobra, dobra drzewo się rozpędzi się.
Ja, ja rozumiem, rozumiem, a tam podjazd dla, nie, <laughs> dla niepełnosprawnych jest?
Jak?
Podjazd dla niepełnosprawnych, bo ja mam brata chorego i muszę go dowozić do przedszkola.
No nie wiem, to już nie muszę, muszę papiery zobaczyć, to wielkie, to może być nawet darmo to już pod spodu.
<laughs> Rozumiem. A te hamulce jak się sprawują? To są dwa tarczowe, czy jeden?
Nie ma hamulcy, nie ma hamulcy, hamulcy w ogóle.
To jak tu się hamuje? Tak? Na żużlu bokiem wchodzę, tak?
Tylko teraz nogami, tam się opierają o oponę.
Aha, a jakby sobie jakieś takie, takie buty ubrał z bieżnikiem dobrym, to bym wyhamował szybko tylko.
No pewnie. A może ci kołka w które się dostanie. <laughs>
A, a ja tak robiłem na rowerze, tylko potem wie pan, szkoda twarzy, bo jednak jak ja niechcący włożyłem w przednie koło zamiast w tylnie. Jak, jak wydzwoniłem to i do roz, teraz jednego oka no dobrze nie, nie mam, znaczy no kiepsko widzę.
To, to do wyboru.
No niestety, ale to człowiek na błędach się uczy, tym razem będę w tylną, w tylnie koło wkładał.
No.
Aha. Jakie to ma przyspieszenie? Szybko bym tym z pasa startowego wyleciał?
Jak? Przyspieszenie?
Oczywiście, no o to mi chodzi.
No trzy sekundy do setki.
A, trzy sekundy.
A jak tysiąc dwieście Yamaha, coś takiego, bo na początku przyspieszenie.
Nie, to trzy, trzy sekundy mi wystarczy, nie ma problemu.
Zależnie, idzie jak dużo, to jest tak sama się to spierdolę się na piąty biegu.
Włożyłbym cylinder, wie pan, zamieniłbym bank, miałbym cylinder...
Tylko że to jest problem, bo tam jest kurwa skrzynia automat.
Co jest? Nie rozumiem za bardzo.
Jest skrzynia automat, nie chce biegi wskakiwać.
Aha, a ile, ile tych biegów tam jest?
Nie wiem, no to kurwa.
Nie wiem, ile tych biegów jest, bo co, coś pan, nie wiem.
Koło, koło stu chyba, albo nie wiem, jedno wypadło, ostatnio, nie wiem, może nie wiem.
A pan chyba z prędkością maksymalną pomylił. Chodzi mi, biegów ile jest?
Jak? Sto mówię.
sto biegów?
No.
A, no to dość dużo, dość dużo, przyznam. A to chyba często trzeba zmieniać, ile on maksymalnie?
Dużo, dużo. Później, później mnie kojarzę, tak się dziewięćdziesiąty dziewiąty włączył.
Pytaj się, czy klimatron jest.
No, a klimatron jest może w tym? Pytam się.
Jak?
Klimatron.
Tak? Wszystko jest.
A, no to, to dobrze, dobrze.
On nawet nie wie, co to jest.
Aha. Nie, no, no to... A cena widzę tutaj jedna złotówka jest. Jak to, to jest jakaś akcja charytatywna?
No.
Tutaj cena jedna złotówka.
To darmo. To przejechać
Mm. Aha, bo tu jest niżej. Cena trzy tysiące. Ojej.
Spytaj się, czy to jest z chrupnięciem?
Ale to jest...
Złotówkę tego puszczę.
Proszę?
Złotówkę tego puszczę.
Musi pan głośniej mówić, bo ja lekko głuchy jestem.
Słuchaj, no Jezu, to musiał więcej pomocy.
A, aha, dobrze. Yy, no to...
Co jest? O, to to
Chrupnięcie.
A z chrupnięciem to jest?
Tak.
Z chrupnięciem.
Czy to w cenie jest?
Jeszcze raz.
No z chrupnięciem czy to w cenie?
No, nie rozumiem. Nie rozumiem, to taki
Czy pan w cenie chrupnie, czy nie?
To nie!
Czy chrupniesz?
Czy pan chrupnie w cenie?
Nie rozumiem, tak mówię.
No dobrze.
No trzeba po prostu tak go tylko.
No. Pominiemy, pominiemy tą kwestię w tym, w takim wypadku. Tablica rejestracyjna od, o, oryginalna, czy pan dorabiał to na lewo? Bo...
Tak zrobiłem z papieru.
A, z papieru. O, nie zamoknie na deszczu, bo ja lubię tak po deszczu jeździć, ewentualnie.
Nie ofoliowana jest.
A, no to foliowania, trzeba od razu tak mówić, bo wie pan, niepotrzebne wątpliwości się rodzą.
Dobra jest. Można się, można się mi napierdalać i się
O, to o to chodzi, bo ja tak lubię, wie pan. Jak już mówiłem, w kasku, że przydzwonić, to... A dobrze, a ten tłumik, wie pan, coś dziwnie wygląda, jakby tam dusztak jakiś zamontował. Ewentualnie zamiast tego tłumika bym wstawił, nie wiem, co by tam, co by tam, ryjenkę by, ryjenka by podeszła?
Jak?
Taka rynna, wie pan, jak deszcz sieka z dachu, to lepiej...
Pewnie, to by nie podeszło.
A, no to dobrze, bo coś mi się nie podoba ten tłumik.
Pytaj się, jak tam się szyberdach otwiera.
A jak tam się szyberdach otwiera? Automat czy trzeba ręcznie?
Na korbę.
Jak?
Na korbę.
A, na korbkę. A korbka przy, przy, przy kierownicy czy przy dachu?
Nie, silnik spalony przerabiony na korbę.
A, to coś, coś by się wymyśliło, no to no. Powiedzmy, żeby mi spasowało.
To się rysuje.
A resory? W jakim stanie, w jakim stanie resory?
Tak?
Na tylne kółko go stawia, czy...
Resory są uczone po pióra.
Proszę?
Po pióra są uczone
Nie mów.
To jest.
Żeby mówił wyraźnie, bo jak na YouTube'a bo to puścimy, to się.
Tak. A. No, ja, co z tymi resorami? Niech pan mówi tak wyraźniej przynajmniej, jak już nie głośniej.
Mają, mają, resory mają dołożone po trzy pióra, nie? Bo jest po po sześć resory.
Ta pióra, tak jak w maluchu. Takie.
Także można sole dwa czy to spokojnie tego napierdolić.
Pytaj się go, jaki tam, czy tam jakiś ten barek jest podręczny.
O, a barek jakiś podręczny pod tym siedzeniem by był? Jakieś ergonomiczne wyjmowanie butelek?
Macie słaby zasięg samochód.
Żeby w czasie jazdy można było. Jest, jest ten barek?
Zapytaj się,
Słaby zasięg macie.
Proszę?
Słaby zasięg macie, który mama.
zapytaj się, czy jest
Oj, wie pan, wie pan, mój zasięg jest dobry, to chyba coś z pana winy.
Ej, spytaj się, czy przy tym, przy, przy transakcji przepalimy trawę.
A, a przy transakcji można by przepalić?
Ja?
Przepalić przy transakcji.
To przypali?
Trawę.
No tra trawkę, a co innego.
trawę.
Przecież nie siano.
Pewnie.
Nie, nie, chyba jednak z pana winy jest coś nie tak. A spróbuję trochę wyżej telefon dać. Yy, no, czy można by przepalić przy transakcji?
Pewnie.
A, no, no to dobrze, to rozumiem.
A pan stawia?
Tak.
Czy pan stawia?
Najwyżej by pan z tej złotówki odjął cenę.
Mam, mam tam siana do chuja na trybu,
Ty pan stawia.
A, rozumiem. A na gwarancji, gwarancja pana czy producenta?
Ja?
Gwarancja pan.
Gwarancja?
Gwarancja, tak.
Nie wiem, to może dać.
A, pan może dać, no to rozumiem. Tylko wie pan, niech się pan nie spieszy za bardzo, bo ja to motory tyram, że hej. Tak więc na gwarancji bym często bywał.
Dostajesz gwarancję do dwudziestu czterech godziny.
To te motory się nie psują.
Proszę?
Te motory się nie psują.
A, o, to, to bardzo dobrze.
Pytaj się, czy jest katapulta z kokpitu.
A, a katapulta jest jakaś?
Ale spytaj się, że to jest kanapa z tego, od Witka z Krakowa?
To ta puta jeszcze nie sprawdzałem, to może jest, kurwa.
A kanapa jaka tam jest?
Jeszcze nie, jeszcze mnie jakiego nie wyjebało, że nie wiem, co jest.
Agata Butler?
Jaka tam jest kanapa? Wygodnie można oglądać, bo tam jakiś wyświetlacz widzę przy kierownicy. Jakbym film chciał oglądać czy coś. Wygodnie?
Czy to jest?
Kanapa wygodna!
Buraki.
Tak jest robota.
Na stojąco nie będę jeździł, musi być wygodne.
Trudno jest.
A. No to dobrze.
Dobra, kończ to tym.
To dziękuję, w razie czego będę dzwonił, ewentualnie coś pomyślimy. No, no dziękuję bardzo za rozmowę. Do widzenia.